Halo, dzień dobry. No ja w sprawie Mitsubishi. Tak, już naprawiony. A, co było? No wie pani co, no, no najciężej to było z modułem, bo moduł się popsuł. No moduł, wie pani, to, to tego nie ma w ogóle w Polsce, to trzeba było sprowadzać. No, prawie trzy dni mi zeszło, że, żeby znaleźć usterkę, to wie pani, to wszystko kosztuje, to nie są tanie rzeczy. No, ale działa, działa, wszystko działa tak jak trzeba. A z silnikiem co było? No, wie pani, no tam uszczelka, pierścienie, panewki, rozrząd, olej, silnik, blok. Takich parę rzeczy musiałem wymienić. No. A to pani mówili w innym warsztacie, że ten silnik do wymiany jest? Nie, no ale wie pani, z ceną to przesadzili. A ile wyszło? A ile pani powiedzieli? siedem tysięcy. Aha. Nie, no to u mnie, u mnie jest lepiej, u mnie sześć tysięcy dziewięćset. No, to dziękuję. To zapraszam. Witam wszystkich, dzień dobry. Dzisiaj Mitsubishi Lancer w benzynowym silniku. Hmm, chyba jeden sześć z tego co pamiętam. Nie wiem, co z autem jest nie tak. Ponoć nie pracuje na jeden cylinder. Gaśnie na wolnych obrotach. Dodatkowo jest jakiś problem elektryczny, ponieważ e, akumulator e, no, rozładowuje się, jednym słowem mówiąc. Nie wiem, czy dzisiaj nam odpali w ogóle. No, wolnych obrotów nie trzyma. Trzeba go trzymać na gdzieś tam na gazie. Dobra, wjeżdżamy na warsztat. Będziemy diagnozować. Jak widać, Mitsubishi ma instalację gazową na podwójnym filtrze, czyli to nie jest byle co. W ogóle to nie wiem, czy to tak trzeba, czy można, czy to coś daje. Ogólnie instalacja gazowa nie jest moją mocną stroną, więc nie wypowiadam się, to taki głupi żart i cofam go. W ogóle to jest tak, wypadanie zapłonów mamy na pierwszym cylindrze P zero trzysta jeden. Podczas kręcenia rozrusznikiem przy pierwszym starcie rzeczywiście trochę to tak wyglądało, jakby była nieparzysta liczba cylindrów, takie jakby jeden cylinder dość dziwnie się zachowywał, czyli tak miękko, bez kompresji. Auto dodatkowo nie trzyma wolnych obrotów. I pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to wypalony zawór, na przykład, z racji tego, że jest instalacja gazowa, która takiego normalnego serwisu prawdziwego pewnie nie widziała nigdy. Jeździ to jeździ, po co drążyć. Więc tak, wyciągnę sobie zaraz cewki, wyciągniemy świecę, wpuścimy kamerę do środka, zobaczymy, o co chodzi. Ale wcześniej jeszcze spróbuję go odpalić i sprawdzić sobie mm, ładowanie i co się dzieje w ogóle z prądem, bo e, auto ma też problem taki, że jak postoi kilka dni, to w ogóle wyczerpuje się całkiem akumulator, no i, no i jest problem, tak? To tak, póki pracuje i póki jeszcze go można odpalić, to sobie sprawdzę to ładowanie, a mm, później zobaczymy, co tam z cewkami, yy, świecami i innymi rzeczami. Być może Coś tam się uda wymyśleć. Ogólnie to jeszcze Wam tylko chcę wspomnieć, że auto było już gdzieś na warsztacie i diagnoza była taka, że silnik to jest szrot. Zobaczymy, czy tak jest, czy tak nie jest. Przekonamy się zaraz. No jak widać, ładowanie jest, a jak słychać, to ten silnik pracuje w miarę przyzwoicie. No oczywiście to jest chwilowe, bo potrafi zgasnąć, potrafi zafalować na obrotach. Dodatkowo jest uszkodzony ostatni, yy, ostatni tłumnik układu wydechowego, bo tam jest oberwany wkład i on tam yy, strasznie drży, no ale na razie zajmujemy się silnikiem. Chwilę sobie popracował i już zaczyna kuleć na jeden cylinder. Ciekaw jestem, jak tu jest realizowany luz zaworowy. Czy tutaj w tym silniku są hydropopychacze? Nie znam kompletnie tej jednostki. Dobra, bez rozkręcania się nie obejdzie. Zacząłem sobie od zdemontowania cewki pierwszego cylindra, czyli tej, na której mamy wypadanie zapłonów. Na pewno trzeba będzie też zdemontować pokrywę zaworów z racji na li- liczne wycieki. W zasadzie cieknie z całej pokrywy dookoła. Tak się właśnie zastanawiałem, czy na przykład powodem wypadania tych zapłonów nie jest dostający się olej do cewki. Ale zobaczmy, tutaj mamy ewidentnie przebicie izolatora i na pewno nam ta cewka tutaj będzie powodować takie szarpanie i bicie. A jak mamy problem z jedną cewką, no to cały układ, e, cały układ, że tak powiem, nie będzie pracował poprawnie. No na pewno ta cewka będzie na pierwszy ogień szła do wymiany. A tutaj mamy aktualny pobór prądu w stanie spoczynku i no to jest powód, dla którego ten akumulator się rozładowywuje, czyli ten pobór jest o wiele za duży. No nic, będę szukał, co jest przyczyną. Widzę, że auto ma jakiś alarm nieoryginalny, coś dokładanego, być może pozostałości właśnie tego alarmu, bądź też nie wiem, co tam może jeszcze. No nic, trzeba to wszystko prze-, przeszukać, pomyśleć, bo pytacie, czemu nie mierzę nigdy miernikiem cęgowym. Mam miernik cęgowy i mierzę nim, ale jakoś tak bardziej ufam, tak jak podepnę na kable. Przy niewielkich takich, wiecie, powiedzmy sobie, prądach, to czasem jest jakaś niewielka różnica, tym, tym, ten cęgowy jest mniej dokładny.
No i szukam sobie tego poboru prądu. Mamy tutaj skrzynkę z bezpiecznikami. W zasadzie wszystkie te małe bezpieczniki wyciągałem, obserwując przy tym wskaźnik, miernik w sensie, i nic tutaj się nie dzieje, ale tutaj mamy bezpiecznik trzydziestoamperowy. Ja go spróbuję jedną ręką, nie wiem, czy mi się uda wyciągnąć. No, mamy. Jest w takiej dziwnej prowadnicy żółtej. I pobór prądu spada nam taki poziom, jakby się utrzymał, to by było wszystko ok. Myślę, że to jest akceptowalne przy instalacji gazowej. Myślę, że tutaj byśmy się już więcej nie czepiali. <clears throat> Bezpiecznik wyciągnięty, tylko pytanie, co wisi na tej linii. Trzeba teraz będzie szukać schematu, jakiejś rozpiski i zobaczyć sobie, za co ten obwód odpowiada. Bezpiecznik, który Wam pokazywałem, który po wyciągnięciu którego tam ten pobór prądu spada, to jest w opisie, który znalazłem, jest to bezpiecznik, który odpowiada za instrumenty wewnątrz auta i on ma taką kasetę tutaj, o taką żółtą. To jest taki bezpiecznik, można powiedzieć, serwisowy, który podczas transportu na przykład podnosimy tylko do góry i właśnie tam jakieś zasilanie, jakaś nitka jest odcinana, nie trzeba go całkiem wyciągać. Teraz trzeba sobie sprawdzić, za co jest on odpowiedzialny, za jakie konkretnie obwody, co nie działa w środku po wyciągnięciu tego auta i może w taki sposób nam się uda dojść do sedna, czyli po prostu co tam kradnie ten prąd, co jest przyczyną poboru. Jeśli chodzi o zasilanie instrumentów w środku, czyli to, co nie działa po wyciągnięciu bezpiecznika, to tak na pewno oświetlenie wnętrza nie działa. Na pewno nie działa nam centralny zamek, jeśli chodzi o sterowanie pilotem, bo tutaj ryglowanie na drzwiach działa, czyli przestał działać sam pilot, ale pozostałe rzeczy działają. Teraz tak, na pewno nie działa radio, oświetlenie kabiny i sterowanie centralnego zamka. Nie wiem, coś jeszcze na tej linii może wisieć. No nie wiem, trzeba to będzie jeszcze sprawdzić. Czekajcie, po otwarciu drzwi. Po otwarciu drzwi też oświetlenie nie działa. Dobra, trzeba będzie znaleźć może po kolei te obwody poszczególne, może radio ma swój bezpiecznik i trzeba by po prostu teraz już tak szczegółowo sprawdzić, co tu może być problemem. W sieci znalazłem takie informacje, że problemem w tych autach właśnie, w tym modelu Mitsubishi, częstym problemem poboru prądu jest moduł Bluetooth, który znajduje się tutaj właśnie pod schowkiem. O, tu w tym miejscu.
I właśnie on jest, wisi na tym bezpieczniku, który Wam tam wcześniej pokazywałem. Dostałem się tutaj do niego, trzeba wyciągnąć schowek, tą przesłonę i teoretycznie jest on tam na dwóch śrubach mocowany po przekątnych. Odepnę go, to się przekonamy zaraz. No i popatrzcie, co się stało. Mamy pobór prądu taki już akceptowalny, można powiedzieć. Tutaj już nic z tym nie będziemy robić i to już w zasadzie po dziesięciu, może piętnastu sekundach. Zobaczymy jeszcze, czy on nie spadnie, czy on nie zejdzie jeszcze niżej, bo jak wiadomo jest instalacja gazowa. A jak wcześniej tam ktoś mnie instruował, no to instalacja gazowa potrzebuje troszkę, żeby przejść w stan uśpienia, więc sobie poczekamy trochę. No ale ogólnie mamy, widzicie, bezpiecznik wpięty i pobór prądu powiedzmy tam z poziomu zero trzydzieści mamy do zero zero pięć miliampera, no to mogłoby to być. Tutaj już byśmy nie grzebali w tym. No i oczywiście, tak jak Wam pokazywałem, odpiąłem tylko moduł Bluetooth. Kilka dodatkowych minut i <clears throat> pobór spada praktycznie do zera. Jesteśmy z powrotem przy silniku Mitsubishi. Jak widzicie, pokrywa zaworów jest zdemontowana. <clears throat> Zawory mamy na szklankach, czyli bez hydropopychaczy, i mamy problem na wałku ssącym, zwłaszcza na cylindrze pierwszym. Cała reszta gdzieś tam jeszcze w tolerancji dolnej się mieści. Tak sobie zgrubnie, wiecie, prze, przemierzyłem to wszystko, myśląc, że <clears throat> da to radę jakoś jeszcze i będzie to działać, ale nie będzie to działać, dlatego że na pierwszym cylindrze tutaj mamy, jak się nie mylę, zero osiemnaście minimum, zero osiemnaście blaszka powinna nam wchodzić. O ile na trzech cylindrach tutaj na wałku ssącym po zero piętnaście da się jeszcze wcisnąć, to na pierwszym cylindrze mamy zero pięć na pierwszej krzywce od rozrządu, a druga krzywka, no brak mi już takich blaszek poniżej zero pięć, czyli można przyjąć, że tam jest w zasadzie już ten luz na zero. Teraz na zimnym silniku, silnik od dwóch dni odpalany, więc to na pewno działać nie będzie. Ja sobie to przemierzę jeszcze raz, pozapisuję sobie tutaj na kartce te wartości i z tymi luzami trzeba niestety zrobić porządek. No i tak wychodzi nam pomiar zero zero pięć, pierwsza krzywka, pierwszy zawór wałka ssącego, czyli najmniej tu wchodzi, tutaj jeszcze nie jest na zero, ale jest bardzo ciasno, a drugi zawór jest już na zero praktycznie przy mm, zimnym silniku, więc na gorąco na pewno tutaj ten zawór będzie podparty. W ogóle zawory wydechowe nie są tak mocno, co by się wydawało dziwne, nie? Bo tam najczęściej siada szybciej. Ale jakoś tak się ułożyło i kto wie dlaczego, kto zrozumie Mitsubishi. Mamy zero piętnaście, zero dwadzieścia, zero piętnaście, czyli tutaj wałek ssący cały jest około, no tak w dolnej granicy, bo tam jest od zero osiemnaście się zaczyna ta dolna granica w górę do zero dwadzieścia sześć chyba i tutaj mamy zero dwadzieścia osiem do zero trzydzieści cztery. Także tutaj po środku jest mniej więcej, tutaj jeszcze jest ok, a tutaj trzeba już korygować. Zwłaszcza pierwszy cylinder jest, no nie będzie to jeździć. No i tak, wałek podniesiony, szklanki zdemontowane, te pierwsze, które są na wałku ssącym, czyli tu, gdzie jest najbardziej ciasno. Teraz sobie oznaczyłem, ile trzeba zdjąć, oczywiście nie tutaj z góry, tylko od środka i zobaczymy, co z tego wyniknie. No, pierwsze dwie szklanki zrobione, te, które były yy, naj, najbardziej, że tak powiem, ciasno, najmniejszy luz był, zostały jeszcze trzy cylindry. W ssące zrobię wszystkie. No, wałek już na miejscu. Zobaczymy, co nam tu wyszło. Mamy listek zero dwadzieścia pięć. Pierwszy cylinder. Elegancko. Zaraz sobie sprawdzę resztę, ale tam nie było tak ciasno jak na pierwszym. Czwarty też wchodzi bez problemu, zero dwadzieścia pięć. Wszystko na miejscu, cewki, świece, pokrywa na nowej uszczelce. No i zostało sprawdzić, co żeś tu mistrzu wyrzeźbił. Zostało jeszcze zrobić porządek w środku, bo tutaj wszystko porozbierane w poszukiwaniu złodzieja prądu oczywiście.
Karmimy kota, głodny przyszedł w nocy. Czarna plaża taka zgrana, że nie dało się stać.
No dobra, pracuję.
Piękna noc.
Pracuję oczywiście, damy mu się rozgrzać. No i zobaczymy, jak na ciepłym silniku to wszystko będzie, bo poprzednim razem też wszystko jakby działo się na, na ciepłym silniku. Falowanie obrotów, przygasanie, szarpanie silnikiem. Czekamy. A jakiś czas już pracuję, jeszcze może tak stricte temperatury roboczej nie ma, ale już jest dobrze ciepły. Musicie uwierzyć na słowo, bo na wskaźnikach tam, na zegarach próżno szukać kontrolki czy wskaźnika jakiegoś z temperaturą.
Czy kontrolka pewnie jest, ale wskaźnika nie ma. Pracuje bardzo mm, równo, bardzo poprawnie. Została jeszcze kwestia układu wydechowego i sprawdzić, czy silnik nie gaśnie nam po przegazowaniu, czyli na przykład przy zejściu z obrotów, bo tak było, tak było wcześniej przed naprawą, że bardzo często zdarzało mu się po prostu zafalować po zejściu z obrotów i zgasnąć. Rzadko kiedy tam wyrobił się i jakoś te obroty wyprowadził i chodził na biegu jałowym. No to co, idziemy do środka. No i kwestia jeszcze układu wydechowego, bo jest bardzo głośny. To słychać zresztą. Auto chodzi już na instalacji gazowej. No i myślę, że przełączymy go jeszcze na benzynę, bo na benzynie może być deko inaczej. W sumie to nie wiem, czy ta instalacja gazowa kiedykolwiek miała jakikolwiek serwis i była regulowana. No, ale bardzo podobnie się zachowuje na benzynie jak na gazie. To, co słyszycie, właśnie takie grzechotanie, to jest oberwany ostatni wydech. No dobra, nic się tutaj takiego spektakularnego nie dzieje. Myślę, że z silnikiem można powiedzieć, że o, mamy wypadanie zapłonu. E, słuchajcie, mamy wypadanie zapłonu, ale tylko na e, benzynie. Jest teraz auto z powrotem na instalacji gazowej i mm, pracuje równo, poprawnie. Wyrównuję sobie obroty. A zobaczmy sobie teraz na benzynie. No, już słychać, że mamy wypadanie zapłonu. Takiej na benzynie to słuchajcie, nie są jednak wtryskiwacze, że one są zabrudzone, bo ja już tutaj snułem teorię, ale wtyczka po prostu. Wtyczka pierwszego wtryskiwacza, zobaczcie. Ona tak sobie, o, i można ją ściągnąć. Jak widać, tam w środku jest e, nawet jakiś ukruszony kawałek plastiku, brud, piasek i dlatego pra-, najprawdopodobniej ta wtyczka nam się nie dopina. Teraz to wydmuchamy, wyczyścimy, zepniemy i sprawdzimy jeszcze raz.
No to co? Jeszcze raz spróbujemy. Zobaczymy. Mamy na benzynie. No i silnik pracuje na benzynie. Instalacja gazowa tam się nie świeci, jak widać. I pracuje równiutko. Czyli po prostu luźna wtyczka na wtryskiwaczu pierwszym. Jakoś wszystko tam się wokół tego pierwszego wtryskiwacza kręci, tak? Uszkodzona cewka, podparte zawory i to wszystko jeszcze z wtyczką. Taka kumulacja się zrobiła. No to chodźmy, zobaczmy teraz na silnik jeszcze raz. No i sobie cyka równiutko bardzo. <clears throat> Dobra, myślę, że teraz to już będzie ok. Składam resztę oprzyrządowania, zbiorniczki, pokrywki, dekielki i myślę, że <clears throat> myślę, że można będzie test drogowy zrobić. Słuchajcie, Mitsubishi jedzie, przyspiesza, wszystko jest z silnikiem w porządku. Natomiast jest problem. Jest problem z, zobaczcie z czym zresztą. Nie wiem, czy widzicie, czy nie po kierownicy. Jest problem z przednim hamulcem, z tylnym zresztą też, ale przednie hamulce po prostu no, dyskwalifikują to auto, żeby się w nim bezpiecznie mm, normalnie po drogach poruszać. Długo stało gdzieś tam po prostu i te tarcze tak zardzewiały, tak skorodowały, że jest potężne bicie, także no, nie ma sensu tym autem wyjeżdżać na drogę, jeśli nie zrobimy jeszcze układu hamulcowego, przynajmniej z przodu. Mitsubishi zostały jeszcze hamulce do zrobienia, a to co widzicie to efekt po prostu długiego postoju. Wszystko skorodowało, a teraz już nie da się na tym jeździć. No ale do końca były jakieś tam obawy związane z silnikiem. Jak Wam wcześniej powiedziałem, ktoś tam postawił diagnozę, że nie da się tego reanimować, że trzeba nowe jednostki szukać. Więc jakby to zostawione zostało na sam koniec, ale że auto było na drodze, jeździ i ma się dobrze. No to robimy jeszcze hamulce, żeby można było bezpiecznie się tym po drogach poruszać. Ale tego Wam już oczywiście oszczędzę. Po raz tysięczny nie będę pokazywał wymiany klocków hamulcowych. Cześć, trzymajcie się na razie.